Prędkość 600 km na godzinę to prawie dwa razy więcej niż pociągu pociskowego. Jak osiągnięto ten ogromny skok?
Chiny po cichu testują coś niezwykłego. Pociągi, które nie dotykają ziemi, poruszające się w niemal próżniowych tunelach z prędkościami dorównującymi samolotom. To nie jest koncepcja ani animacja. To już się dzieje. Numer 8. Chiński TFlight Maglev. To nie jest zwykły pociąg. To spojrzenie w przyszłość. Opracowany przez China Aerospace Science and Industry Corporation, TFlight Maglev ma osiągać zawrotną prędkość 1000 km na godzinę, czyli szybciej niż wiele samolotów pasażerskich. Jak to możliwe? Sekret tkwi w jego otoczeniu. TFlight unosi się w niskociśnieniowej tubie próżniowej, gdzie praktycznie nie ma powietrza, które mogłoby stawiać opór. Uwolniony od tarcia, lewituje na poduszce z pól magnetycznych, nigdy nie dotykając toru pod sobą. Bez tarcia, bez oporu, tylko czyste przyspieszenie. Podczas wczesnych testów w 2024 roku inżynierowie potwierdzili rekordową prędkość 623 km na godzinę, co już przewyższa większość prototypów maglewów na świecie. Kolejny krok jest odważny. Rozbudowanie obecnej dwukilometrowej pętli testowej w prowincji Shaanxi do 60-kilometrowej linii, fundamentu pod pierwszy na świecie prawie naddźwiękowy system naziemny. Jeśli się uda, połączy Pekin i Szanghaj w mniej niż 2 godziny, skracając podróż o połowę. TFlight to nie tylko prędkość, to nowa definicja granicy między koleją a lotnictwem. Numer 7. CRH380A. To tutaj Chiny po raz pierwszy ogłosiły niezależność od zagranicznych projektów kolejowych. Zaprezentowany w 2010 roku CRH380A osiągnął 420 km na godzinę w testach i wyznaczył nowy standard niezawodności w zakresie kolei dużych prędkości. Jego smukła sylwetka przypominająca myśliwiec i wydłużony dziób nie były tylko dla wyglądu. Zostały zaprojektowane przy użyciu technologii lotniczych, by przecinać opór powietrza. Pod tym designem kryje się precyzja. System chłodzenia cieczowo-powietrznego utrzymuje idealną temperaturę silników nawet po wielu godzinach nieprzerwanej pracy. Każda wibracja, każda zmiana temperatury jest monitorowana w czasie rzeczywistym przez pokładowe czujniki. CRH380A udowodnił, że Chiny potrafią nie tylko dorównać najlepszym na świecie, ale też je przewyższyć. To on był podstawą dla floty Fuxing, pociągów, które dziś dominują na rozległej, liczącej 45 tysięcy kilometrów sieci kolei dużych prędkości w kraju.
Numer 6. CR380D. CR380D był przełomem. Pierwszym pociągiem zbudowanym całkowicie w oparciu o rodzime chińskie rozwiązania inżynieryjne. I choć porusza się z prędkością 350 km na godzinę, to nie prędkość wyróżnia go najbardziej, a cisza. Jego aerodynamiczny smoczy łeb to nie tylko ukłon w stronę chińskiej kultury, to osiągnięcie w zakresie tłumienia dźwięku. Przy maksymalnej prędkości emituje mniej niż 65 decybeli, czyli tyle, co spokojna rozmowa. Stojąc blisko toru, usłyszelibyśmy prawie nic, gdy przejeżdża obok. Lekka aluminiowa konstrukcja i wózki tłumiące wibracje tworzą przejazd tak stabilny, że wydaje się nierealny. CR380D ogłosił światu: Chiny nie pożyczają już prędkości, one ją budują. Numer 5. Shinkansen E5. Jeśli Chiny przodują w ambicji, to Japonia króluje w perfekcji. Shinkansen E5, uruchomiony w 2011 roku, to więcej niż pociąg, to instytucja. Przy prędkości handlowej wynoszącej 320 km na godzinę może się pochwalić jednym z najbardziej niezwykłych rekordów w historii transportu. Średnie roczne opóźnienie wynosi zaledwie 18 sekund. Każdy detal został obsesyjnie zoptymalizowany. Wydłużony dziób redukuje fale ciśnieniowe w tunelach, system hamowania regeneracyjnego oddaje energię z powrotem do sieci, a monitorowanie oparte na sztucznej inteligencji wykrywa usterki, zanim jeszcze do nich dojdzie. I przez ponad 6 dekad funkcjonowania Shinkansena Japonia nie odnotowała żadnej śmierci pasażera w wyniku wykolejenia lub kolizji. E5 pozostaje żywym pomnikiem precyzji, ruchomym symbolem tego, co się dzieje, gdy niezawodność staje się narodową sztuką. Numer 4. L0 Series Maglev. Japoński L0 Series Maglev dzierży światowy rekord prędkości dla pociągów 603 km na godzinę, osiągnięty w kwietniu 2015 roku. To efekt dekad eksperymentów z nadprzewodzącą lewitacją magnetyczną, w której ogromne cewki chłodzone ciekłym helem tworzą idealnie stabilną siłę nośną, unosząc pociąg 10 cm nad torowiskiem. Po wejściu do komercyjnej eksploatacji, planowanym na 2027 rok, połączy Tokio i Osakę w zaledwie 67 minut, skracając czas podróży z obecnych 2 godzin i 15 minut. W tym momencie dwie największe japońskie metropolie nie będą już oddzielone dystansem, a jedynie grafikiem jazdy. L0 nie toczy się. On unosi się cicho i bez tarcia, redefiniując znaczenie słów jechać pociągiem.
Numer 3. Niemiecki IC3. Opracowany przez firmy Siemens i Bombardier, reprezentuje szczyt europejskiej perfekcji w dziedzinie kolei dużych prędkości. Osiągnął 368 km na godzinę w testach i rutynowo porusza się z prędkością 300 km na godzinę w Niemczech, Francji i Holandii. Geniusz IC3 tkwi w jego rozproszonej trakcji, silnikach rozmieszczonych wzdłuż całego składu, co zapewnia płynniejsze przyspieszanie i hamowanie. Aktywny system przechyłów pozwala mu pokonywać zakręty, które wykoleiłyby konwencjonalne pociągi, dostosowując kąt nachylenia nadwozia setki razy na sekundę. Każda powierzchnia została matematycznie ukształtowana, by przecinać opór powietrza, a stalowa rama zaprojektowana jest tak, by wytrzymać dziesięciolecia obciążeń przy dużych prędkościach. Efekt? Pociąg łączący prędkość, bezpieczeństwo i trwałość. Prawdziwa definicja niemieckiej inżynierii. Numer 2. Italo AGV. We Włoszech prędkość nosi skrojony na miarę garnitur. Italo AGV, zbudowany przez Alstom i obsługiwany przez NTV, osiąga 360 km na godzinę w testach i bez trudu jeździ z prędkością 300 km na godzinę po całym kraju. To pierwszy na świecie prywatnie zarządzany pociąg dużych prędkości, dowód na to, że osiągi nie muszą pochodzić wyłącznie od państwowych gigantów. Napęd rozmieszczony jest wzdłuż całego składu, co eliminuje potrzebę ciężkich lokomotyw i zwiększa przestrzeń dla pasażerów. Wykonany z ultralekkich materiałów kompozytowych, zużywa mniej energii i porusza się z zadziwiającą wydajnością. Aktywne zawieszenie utrzymuje kabinę w takiej stabilności, że nawet przy maksymalnej prędkości można spokojnie postawić filiżankę kawy na stoliku. AGV sprawił, że Włochy stały się nieoczekiwanym liderem kolei dużych prędkości. Elegancja spotykająca inżynierię na torach. Numer 1. Shinkansen Alpha-X. Japoński Alpha-X to miejsce, gdzie technologia kolejowa spotyka się z science fiction. Nadal w fazie testów ten eksperymentalny pociąg osiąga 400 km na godzinę, a jego wejście do użytku planowane jest na 2030 rok. Jego mierzący 22 metry dziób, przypominający włócznie, nie tylko przecina powietrze, on je kształtuje. Ponad 10 tysięcy czujników pokładowych monitoruje wibracje, temperaturę i ciśnienie powietrza, pozwalając pociągowi w czasie rzeczywistym zmieniać swój profil aerodynamiczny. Może wyhamować z 400 km na godzinę do pełnego zatrzymania w mniej niż 2 minuty, wykorzystując systemy elektromagnetyczne i regeneracyjne działające w harmonii. Wnętrze, dzięki kontroli ciśnienia i izolacji, jest niesamowicie ciche, niemal kojące.
Alpha-X nie tylko goni za prędkością, redefiniuje komfort, kontrolę i relacje człowieka z maszyną. Kolej dużych prędkości to już nie sen o przyszłości. To kolejny etap mobilności człowieka. Gdy Chiny zbliżają się do granicy 1000 km na godzinę, świat obserwuje, jak rodzi się nowa era. Jeśli transport naziemny może dorównać lotniczemu, pytanie jest proste. Kto pierwszy dotrze do mety?